Witamy naszych głównych sponsorów, panią prezes Banku Spółdzielczego w Połczynie-Zdroju, panią Łukaszewicz. Witamy przedstawiciela firmy Pomerania i zarazem radnego i członka zarządu Pogoni Połczyn-Zdrój, pana Nowakowskiego Zbigniewa. Właśnie dzięki niemu mamy tą trawę. Z tyłu mamy dzięki niemu te siedziska, które sam wykonał. No, z pracownikiem, ale wykonał. Także pani prezes już drugi raz nam funduje stroje, także pierwsze, które macie, pokażcie koszulki. Także widzi pani prezes, jak to wygląda bardzo pięknie. Także zapraszamy. A, i przepraszam, jeszcze członka zarządu, panią Martę Pawlak.
Lokalne media.
Także, a no właśnie, jeszcze portal Połczyn-Zdrój dwadzieścia cztery kropka p l w osobie tutaj pana redaktora, który nas tutaj na, tak, wspiera i w pisaniu, w mówieniu i w obrazie.
Znacznego.
Proszę bardzo, pani prezes.
Panowie, widzę, że gwardia cała piękna, o pełnej okazałości. Pewnie dużo owoców wcinacie i warzyw, bo wyglądacie bardzo zdrowo.
Hej, hej!
Także życzę powodzenia, a podobnie jak poprzednim razem, myślę, że te koszulki przyczynią się do waszego zwycięstwa. Dużo, dużo zdrowia i powodzenia. Sukcesów.
To też sponsor firmy. Cóż ja mógłbym powiedzieć? No chciałbym, żeby ta trawa była taka, jak jest, ale jeżeli ją zryjecie trochę, to się nic nie stanie. Także dajcie tyle z siebie, co możecie. Te koszulki też się wymieni, jeżeli się zużyją. Dajcie z siebie, co możecie. Proszę, panie prezesie.
Ja jako prezes Pogoni Połczyn-Zdrój y, chciałem podziękować za te ufundowanie tych dresów nowych, które w sumie się należy, już walczyliśmy z nim, w szczególności pan Roman bardzo walczył o nie od chyba dwóch lat. W końcu zostało dopięte. Pani Marta też. W sumie wiem, że teraz będzie i wizerunkowo, i prezentacja będzie bardzo ładna i mam nadzieję, że gra będzie też zaprezentowana tak samo wysoki poziom, jak te dresy ładnie wyglądają i wy w nich. Dziękuję.
Za, za ufundowanie tych naszych dresów i mam nadzieję, że będziemy się godnie w nich prezentować, będziemy wygrywać każdy mecz. Dziękujemy.
<laughs> Dziękuję. I tu pani Marcie też, która już, yy, mówiąc ponad rok czasu, pracowała z nami na ten temat, żeby jakoś pozyskać te środki, bo inaczej z Urzędu Miasta nie możemy otrzymać tych środków, możemy tylko od sponsorów prywatnych. Także jeszcze raz pani dziękuję, pani prezes. Panu tutaj radnemu i członkowi zarządu też bardzo dziękujemy. I proszę, kapitan, jeden, drugi, proszę o wręczenie symboliczne. No pani prezes się zaraz wręczy, spokojnie Adam. Wiem, że jesteś nerwowy. <laughs> Przytrzymaj, nie bój się. Także dziękujemy też mediom, portalowi. Proszę panowie wchodzić w w w kropka połczyn zdrój dwadzieścia cztery kropka p l. Zawsze strona jest czynna, strona sportowa i na pewno ukaże się artykuł, wasze zdjęcia. Także zapraszamy. Ja uważam, że pani prezes jeszcze nie dopowiedzieli jednej rzeczy. Powiedzieli, że jak tylko skończą osiemnaście lat, każdy będzie zakładał konto w pani banku.